Jezu, dobra. No, no, no.
Bijać zombiaczki. Bijać po kolei.
Nie otwieraj tego.
Wybijamy nas jak psy.
Weźmy ten tak, e, kurwa.
O!
Ochraniaj mnie, czekaj, ja
O! Akurat zombiaki wbiły.
No, ty będę. Nie rób nic. Jestem. Dobra, dawaj, dawaj. Tylko tak, żeby itemy nie znikły, nie?
No. Szybko trzeba to jakoś. Teraz to otwieraj, ja będę je lał. A wszystkie są daleko.
O kurde. O kurde.
Wchodź, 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 wchodź do tyłu!
<laughs> A, padnę.
Co? Jak sobie...
Lol, nie. No jak idiota.
Ja cię, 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 bierz, bierz, bierz to, bierz to, bierz, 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 bierz.
Sorry.
Taki biały. Oddaj. Oddaj.
Tylko to mam.
O fuck. Kamienny miecz, ale to mam swój akurat jeszcze. A masz ty radu, ty, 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 jak śmiałeś. Tak.
Tylko wiesz, jak mi znikną tamte itemy, to się zabiję.
O, to trzeba je potem zrespić. Jakoś. Stary, ale my nie przeżyjemy!
<laughs> Widzisz tego małego?
O Boże.
Wziąłeś to? Czekaj, muszę chyba mieć.
Dobra,
Idiota. Dobra, w później będę tutaj stał.
trzeba bić je, ale, ale chyba itemy zaraz znikło! Fuck, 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 fuck.
Bo tato, haha, moje. Jej, będę miał emeraldy. Lecą, uważaj.
A, a!
<laughs> Patrz tego małego.
Ten mały, ten mały, ten, ten mały to jest koks.
No, wstrętnego jej upić nie idzie. I czy jeszcze jakie to jest mocne? Uważaj, podpalający.
Fuck, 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 fuck. A mi się mieczyk skończył, a nasze itemy pewnie już nie ma ich.
Hmm? Uważaj, jak sobie.
Pewnie naszych
No już nie ma na pewno.
nie ma, pewnie, więc chyba sobie zrespimy diaksowe.
No.
Wyjdziesz i stankujesz się?
Nie.
O!
O, ten mały pedał.
Ten mały pedał, fuck! On ma tabliczkę nad głową, czy jak to jest?
Pełna. Zebrałem się spoko. A, mieczyk.
Spoko, mam swój. Ja, diaksowy?
Nie, mówię, że ten mi padł.
Ale to ja już nic nie mam.
Pierdut. No ja też nic nie mam.
To lecimy na Geronimo! Fuck.
Game jeden, na serio, bo to <laughs> jest przesrane. Aha, nie mam dostępu do tej komendy. Łeee!
I sobie mieczyki wybijemy chociaż.
No, diaksowe mieczyki bynajmniej. No, no widzicie, co tu się dzieje.
Co, jak sobie, że sobie zrespić?
No, bo te w ogóle diaksowe itemy zrespić sobie, które mieliśmy. Ja miałem spodnie i zbroję i mieczyk. O. Zombiaki się dobijają do drzwi. Frajery.
Kij, że mieliśmy lepsze kół, ale okej.
No i bynajmniej, bynajmniej trochę wyrównamy stratę.
Czekaj. Ja mogę sobie dać zamiast zbrojki i buty? Albo coś, jak sobie?
No dobra, ja za spodenki chcę buty. Wiesz, jak... Bo spodnie daję do skrzyni.
No wiesz, ja spodnie do Game'a dałem. Zamiast tego. I co chcesz?
E, buty, buty.
Masz. I daj mi spodenki. Do Game'a oddam.
O, a czemu ty masz, ty masz, ty masz te buty?
Co? Czemu? Bo oddałem spodnie.
Takie. No to ja oddaję klatę, którą mam.
Nie no, już oddałeś przecież, dobra, nie rób, już nie. Nie chcesz tych itemków, to nie.
O, fuck. Otwieramy.
To ja sobie naprawię, jak chcesz.
O nie, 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 nie. Ale ten mały to mnie wkurzy nawet.
No. Bo sam to będzie na parcie naprawdę.
Oj, ej, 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 party harda tutaj mamy.
Party hard.
O, wełna, dzięki.
Wbijać panowie, wbijać, wbijać, wbijać.
Oj, ten mały, mały, mały. Nie.
No, pieprzony kundel.
<laughs> Ile ich tu jest?
<laughs> Nie wiem, wpuszczę więc za chwilę.
Ten miał, ten mały mnie rozwala.
No.
Mały to jest chyba boss, wiesz?
Chyba. Ja je wpuszczam jak coś.
Ten najlepszy z najlepszych.
Kurwa, chciałem sobie powiedzieć.
Cóż to jest?
Nie, nie jest czysto.
No jaki frajer, nie my ty, frajerze.
No ładnie dostaję z mieczyka, nie?
No, ale, ale dużo bierze H P, jak patrzę. Ej, tam już praktycznie nic nie ma.
Nie no, jest, jest. Spokojnie. Tylko tutaj stoją w tym.
O fuck, fuck, fuck. Ej, e!
Weź odsuń.
Wow, ale ci przywalił. No, wow! Fuck. Przeżyj, stary.
Ej, teraz...
Żeby... O kurde!
Ło! Enchant, enchant wszedł.
Czekaj, bo ja muszę się zrespić. Nie otwieraj.
Dobra, dobra. Ja, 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 spoko, ja żyję, <laughs> żyję, ja żyję jeszcze.
Masz, masz może jedzenie?
Ehm, z jedzenia to mam, czekaj, mięsko zombie.
O kurwa, otwieraj, otwieraj, otwieraj! Ja pierdolę. Dzięki.
Biały, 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 masz moje itemy i leć tam. Szybko. Potem mi je oddasz.
To trzymaj na razie tą zbrojkę, którą tu mam. Czekaj, muszę ją tutaj wybić, bo tutaj nie dam rady.
Pomogę.
Tutaj nie mogę w ogóle otworzyć, więc... Znaczy się wyjść.
No to chyba je szybko. O, jest! Ej, daj, dasz, dasz.
Hmm?
Ten miecz podpalania. Ja wezmę tą.
Nie ma.
Aha, to jest ironowy. To czekaj.
Hmm. Czekaj, kurde.
Ej, sorry, sorry, sorry. Ja będę otwierał i pomagał, pomagał. Trzeba, trzeba, trzeba. Nice, nice.
Nie, nie wyjdę tam. Otwieraj, otwieraj! <laughs>
A nie wyjdę tam. No jakoś wyszłem.
O fuck, o fuck, o fuck, zginę.
Nie, nie zginiesz. Nie na mojej warcie. <laughs>
Czekaj, mam dwa serduszka. Ja wiesz co, to już ma pięćdziesiąt minut jakieś.
No i to będą chyba cztery części.
Czekaj, to ja sobie znowu parta pa palnę, walnę.
Hmm?
Więc cięcie i w następnym tym parcie dowalnę.
To my walczymy, dawaj. Trzeba je wybić i iść po nasze...
Ej, to może zrobię cięcie i, i ten jak ten... I wybijemy, co ty na to?
Albo nie, zabijemy je teraz tak... Ej, mało ich jest. Możemy już nawet wyjść powoli.
Tak?
Jep.
<laughs> Już nie. O, fuck.
O!
<laughs> Ale zdupiliśmy.
Pod, podskakuj to. O, jest! Mam enchant miecz! I nogawice.
Suń pizdę.
Dobrze.
Jaki?
Dobrze, że nie ma już tego małego gnoja.
No, jest. Gdzieś tam na pewno.
Jest?
No na pewno tam gdzieś jest.
Okej, to deda, to deda już.
Czekaj, ja...
Wolno wyjść? Wolno wyjść już.
No dawaj, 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 wróć. No dawaj.
Wow, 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 dużo tego, dużo tego! Tak.
Oj, tam dam radę.
Jezu. Ej, tu są deksowe itemy! Mam, mam je, mam je! Zginąłem, a ja jestem przy wyjść, przy pierwszej trumnie jestem.
Dobra, zbiorę.
Ej, nie, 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 nie.
Dobra.
Szybko na spawn, spawn.
Nie dam rady. Mogę wyminąć najwyżej.
Ja się z nimi zajmę, ale wpisuj spawn. Szybko.
Ej, ten mały zapierdziela. Sukinsyn jeden.
Dobra, da, ja, ja go biorę, ja go, ich wszystkie biorę, tylko szybko na spawn.
Dobra, wybiję je spokojnie. Nie martw się.
No ja zginę.
Dam radę.
Biały, musimy to wygrać. O, mały sukinkotek też biega. Ej, on biega jakby nie wiem.
Jakbym miał speeda w dupie.
No pa, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Biały.
O fuck, o fuck. Skrzynka mnie zaatakowała. <laughs>
No idź na spawna, ja ci gadam. Wpisz szybko w komendę spawn.
Nie dam rady.
E, nasze itemy już zniknęły, no nie? Zgadłem.
No.
Lul.
Weź pomóż.
Dzięki, lecę!
Weź sobie te kamienne mieczyki, co tutaj były. Weź dasz radę.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, bo mnie małe suki goni.
Eee, możesz wziąć ten enchantowany mieczyk.
Aha, ha, ha. Sukinsyn mnie zabije zaraz.
On jest... <laughs> Patrz!
Ja mam trzy serduszka, nie śmiej się.
Ale on cię goni, jak nie wiem.
O, padł sukinsyn. A!
A, uciekaj, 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 uciekaj!
Półtora.
Ja się nimi zajmuję ciągle. Za tobą nikogo nie ma już praktycznie.
Wiem, muszę się najeść, ale to niestety z zombiakiem.
Szybko, ja się nimi zajmę, tylko ty... Uciekaj, uciekaj. Na spawna, na spawna.
Nie, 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 dam radę. Chyba. Jeśli mnie nie pacną.
Ale ludzie...
Na hita padnę, ale dobra.
Jak, jak, się nie, jak się nie zdziwicie, to pół godziny się męczyliśmy, aby wyjść z tego.
Nie no, z dziesięć minut. Wiesz co, to będzie pierwszy part czterdzieści siedem minut i drugi part mm, tak z piętnaście minut czy ileś.
Nie.
Tak za pięć minut lub za ileś muszę zobaczyć znowu, ile mam miejsca na dysku, nie? Już idę pomóc?
O kurde, a ile, ile będzie to ci się przesłało?
Nie wiem.
O, mam kamienny miecz, ja.
Mówiłem, weź sobie stamtąd, to nie, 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 nie.
E, dobra, dasz coś? Te diaksowy mieczyk i typy.
Coś jeszcze? Nie wiem.
Eee, spodnie chyba. Yeah. No to jesteśmy
Udupieni.
no trzynaście, do trzynastej rundy?
Czekaj, jeszcze nie rób.
Tak. Do trzynastej rundy i koniec, bo na serio to jest mord.
No ale sklep musimy odpalić sobie.
Eee,
Na spawn, sklepik.
ja dobra, ja daję tu wszystkie moje śmieci.
Możesz wymieniać za wełnę coś? Jeszcze?
Mm, mam tylko zgniłe mięso. szesnaście.
Ale czy możesz wymieniać?
Nie. Obrzucę cię. Kurde, dobra. Jesteśmy?
Hmm.
Jak widać, um, nie wystarczy mieć pro elo itemki, żeby wygrać z zombiaczkiem.
No właśnie.
Ej, przecież tu są łuki, Boże.
No i co z tego, że są łuki?
Uh, sniping.
Nie da rady.
Ym, da radę. Ty będziesz ich brał na siebie, a ja będę snajpował.
No, mniej więcej.
W sumie, a nie, bo na tego małego sukinkota to nie zadziała, no to niepotrzebne jest.
Um, w sklepie sobie coś kupię. Chyba to są potki. <clears throat>
Okej, dwunasta runda była najbardziej hardkorowa z rund.
Mm.
Bo tam w tej rundzie praktycznie nie mieliśmy szans, ale wygraliśmy, bo jesteśmy koksy. I teraz trzynasta runda, która będzie ostatnią rundą w tym odcinku. W tym, w tej, w ogóle w tej mapie.
Nie. Ta? Ostatnia?
Trzynasta myślę tak, no bo... Stary, ile przeszliśmy?
Gniazdeczka. Tylko czekaj, ja sobie ym, najem się, wiesz co.
Dobra.
Stejki sobie wezmę.
Wiesz co, ja wezmę sobie lepszy hełm, bo widzę, że mi się kończy.
A ja w ogóle hełmu nie mam. To znaczy mam, ale taki dupny. H P, H P, H P.
No to, ale ta mapa jest...
Ej, ej, mam ten fire aspekt.
Yeah, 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 yeah.
I tak zejdzie zaraz, ale okej. Nie ciska jeszcze, bo ten tego.
Yeah. Dobra, jak coś, to będziesz healał nas, nie? No to lecimy.
Nie, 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 jeszcze nie mam H P.
Fuck.
Idiota. Idiota.
Fuck. Fuck, te małe, ile tych małych jest?
Wiesz co, to ja może się...
Jestem na spawn. Jestem na spawnie. Ty.
<laughs>
<laughs> Znowu ta nasza taktyka.
Dobra, ale to będzie dwa lata trwało.
Dobra, ja otwieram drzwi, czy ty? Albo dobra, ty otwieraj.
No dobra, ale tak wiesz... A, ty kurwa.
<laughs> Tego ma ja biorę tego małego na siebie. O, zginęli? A nie?
Ja podpalam jednym mieczem, drugim biję ich.
No, nice.
Hello, hello, hello. Wow, fuck.
<laughs>
Sorry, podpaliłem się.
Tak, tak, tak. Ja zaraz zginę. Nie, stary, ja zaraz zginę. Daj coś do jedzenia. Ty.
Stejkami. I wpuszczam. I jeb, i tankować. Bitch.
Ej, czekaj, nie, nie, nie. O, tu, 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 tu.
On nic nie ma przecież.
No tak.
Dawać, tankować, tankować, dawać, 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 dawać. O, mały sukinsyn jest. Wow.
O, o, mały, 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 mały. Giniesz przez, przez nas.
Podpalić go nie można. O, można.
Ale on ma chyba, wiesz, tam odporność, mi się zdaje.
No, on ma C enchant.
No.
Jakie gnoje. Idioci.
Spamujemy przyciskiem.
O, fuck. Podpalił.
Nie, nie wchodzą. No. Weszedł, wyszedł, weszedł.
Ale, ale bynajmniej skuteczny sposób to jest.
Nawet, nawet, nie powiem. Trochę ciężko.
No, o, spodenki jakieś słabe wyleciały, widzę.
Komu?
O, em, tobie chyba. Em, ja wybieram em, żelazny napierśnik, bo diaksowy mi się skończył.
A. Lol, jaki cheater. Dobrze, jeszcze są ci.
Na, na początku my takie koksy L O dwa trzy zero, a teraz...
I teraz co? Teraz się kampimy na spawnie. Tam to byśmy nie przetrwali, nie ma szans.
No, byśmy musieli chyba biegać co w pięć... O! O! Co pięć sekund, dobra.
Weź to otwieraj teraz ty. Ja będę tutaj tak kampił na nich.
Ja spamuję przyciskiem.
Lol.
Wow, diaksowy jakiś spoko.
Cały diaks, kuźwa.
Diak... Cały diaksowy blok. Ej, ej, to jest chyba boss. Tak myślę.
Może.
Diaksowy bloczek.
Może. Możliwe.
Ojej, enchanty wypadły ci.
Protection.
Ile?
A co ich będzie chyba jeden. No jeden. Um, jeden tylko. Będzie on chyba tylko jeden taki boss.
No. Ale ten ma mały był najlepszy.
Muszę się znowu
Mały był najlepszy, trzeba przyznać.
No. Jeszcze i tak dużo ich było, że masakra.
Ja otwieram tak z boku.
Dobra. A i szkoda, że nie ma tych patyków tutaj. Albo drewna jakiegoś kupić.
No, wo, wo, wo. Diaksowy, diaksowy, diaksowy.
Bo dużo leci tych, jak to się mówi.
Żelazo, no.
Żelaza. Come on.
Nie wchodzą coś.
No bo tam daleko byli, musieli się stankować.
Okej, weszły, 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 weszły. Ja biorę jednego albo... Okej, um, wyjdziesz na chwilę, ja będę ci spamował przyciskiem.
Mm, czemu wyjść mam?
Um, żeby przyszły do nas.
No są tutaj przecież. Oj, dostałem. Wiesz co, chyba...
O dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O, mały sukinsyn jest.
Mały z plecy, za plecy, wow.
Jaki sukinsyn?
Ale, <laughs> ale, ale lata, mały frajerek.
Ej, zaraz mnie dednie, frajer. Czekaj, H P.
Czekaj, to ja się... O, o, o. Ten enchant, enchant, enchant.
O.
Dobra, dobra. Dobra, healaj się, healaj się.
Pyk. Aha, no tak.
Ja już piętnasty level.
Ja pięćdziesiąty drugi.
Fuuu. Otwieramy.
Trochę się to ekspiło. Nie ma co.
No. Ej, no wchodźcie, nobki. No to wyjdź tam na chwilę.
Mały biegnie, kuźwa, mały. Ahaha.
Fuck, fuck, fuck. Miałem... Ma, ej, mały na skrzynkę, ej, nasza skrzynka.
Wiem. Czekaj, bo znowu H P. <laughs> Haha, oh fuck. Aha, no.
Dobra, o popa, ej, masz, jak są zbroję dasz?
No, też się podnosić, ty między. Uwaga, leci!
A, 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 a.
Ten, co podpala, to chyba ma złoty mieczyk.
No.
Come on, come on.
No pewnie, chyba, nie, żelazny ma, żelazny ma.
O, przez drzwi. Przela... Ten, pacnął mnie przez drzwi.
O, o, ty, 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 zombiaku. Mocne są, nie ma co, nie ma co, są mocne.
No.
Chyba trzeba... Ej, czekaj, to może ktoś z nas wyjdzie. O, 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 o.
<laughs> No, na pewno.
Dobra, dobra, dobra. Puszczamy, puszczamy, puszczamy.
Mam komendę spawn? O, mam. To czekaj, ja się zrespię tutaj lekko. Oj, sorry.
Wow, wow.
Otwórz. Ja będę tutaj tak bił. Zrespię się przynajmniej. Dla mnie, by mnie nie biły. Hmm. Fuck. Czekaj, podleczę cię.
Akurkara, u.
Stój tu, stój.
Fuck, mały, mały, mały.
Kuźwa musiał teraz.
Okej, okej. Stoję, stoję.
Znowu mały pedał.
Fucking shit, you mały.
A skąd oni go wyruchali?
No, to jest dziwne.
To jest ten chyba mały villager, czy jakoś tak zarażony. No kuźwa, chciałem wyjść. Ja pierdolę. Wyjdź stąd, idź tu. Ech. Jaki sukinsyn. Chciałem stąd wyjść.
Ja spamuję przycisk.
No to spamuj, spamuj. Dobra. Tank.
Otwieram ci drzwi.
Nie no, tutaj jestem, już. Dam radę, spokojnie.
A no fakt, tak dużo tego nie ma. <laughs>
Mhm. Mam nadzieję, że mo...
Tylko okropnie silni są.
No, a wiesz, jaki spam będzie na nagraniu moją myszką?
No, moją tym bardziej. O, o, o diaksowe spodenki wypadły, nice.
O, ale laguje aż. O.
I się, i się nie obrażę, jak sobie je zmienię.
Czy, Boże, to, to ja nie chcę widzieć, widzieć piętnastej rundy. <laughs>
Jakby była dwudziesta.
O fuck.
No.
A, trzy, a, a pięćdziesiąta?
<laughs> To już by tyle czasu nie starczyło. To byśmy chyba cały dzień musieli grać.
No. O, wow, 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 podpalacz, podpalacz. Okej, okay, no to chyba koniec tej mapy.
Czekaj. E, wiesz co? <clears throat> Nie wiem, czy to już jest koniec, czy nie, bo jak... Jeśli nie, to lipa.